Partnerem odcinka jest Instaforex. Handluj lepiej i mądrzej. Z Instaforex.
Witam, Bogusz Kasowski.
I Rafał Rak.
Zaczynamy Finansowy Horyzont. Jesteśmy już po shutdownie amerykańskim, ale zaczniemy sobie od ropy, zaczniemy od naszego tutaj podwóreczka dzisiaj i będziemy się zastanawiać, mówić o faktycznych skutkach ukraińskich ataków na rosyjski przemysł naftowy.
Czyli tak, co tam u rosyjskiej ropy na pewno, co tam po shutdownie, co tam z pogodą, więc dzisiaj dużo tego będzie. Ale czyli zacznijmy od tego rosyjskiego, właściwie rosyjskiego problemu, tak, który miał zostać wytworzony przez te naloty ukraińskie. Jak bardzo to uderza w rosyjskie produkcje, jak bardzo to w ogóle zmienia, powiedzmy, mapę światową ropy, czy to ma duże znaczenie i jak to wygląda od strony liczb? Może tutaj zacznijmy od tego.
Od strony liczb. Pozytywnie jest 17 głównych rafinerii Ukraina trafiła, rosyjskich. Ostatnio też ten port w Noworosyjsku, który odpowiada za przepływ mniej więcej 2% światowej podaży, bo to jest ropa i rosyjska, i z Kazachstanu. Więc tu pytanie, czy na przykład Chevron się nie będzie buntował, skoro ma udziały w Kazachstanie. Zresztą Exxon też chce się tam wepchnąć, <laughs> bo też do 13 grudnia w ogóle mamy przecież, ciekawe czemu taką datę wybrali, termin, żeby doszło do wykupu aktywów zagranicznych Łukoilu. Departament Stanu dał i Chevron i Exxon chcą w to wejść, bo tam jest parę ciekawych rzeczy. Ale wracając do samej Ukrainy, wydawać by się mogło, że te ataki są skuteczne. Nawet w internecie mamy co chwilę informacje, że to są najskuteczniejsze sankcje na Rosję i momentami tak, pojawiają się pewne problemy, ale jeżeli chodzi o samo przetwórstwo i liczby, Rosja wydobywa nieco ponad 9 milionów baryłek, tam coś koło 9,2, 9,3 miliona dziennie. Przetwórstwo mają na poziomie maksymalnym 6,6 miliona baryłek. Problem jest w tym, że w szczytowym momencie po atakach i przy pracach konserwacyjnych zaplanowanych, które były, udało się Ukrainie zredukować możliwości przerobowe Rosji o 20%.
20% w ogóle, tak?
W ogóle, tak, z tych 6,6 miliona.
Wszystkiego.
Natomiast to są tak krótkotrwałe przerwy. Prawdę mówiąc, tu rodzi się pytanie, jak sprawnie Chińczycy dostarczają części zamienne do rafinerii, które jednak w większości już funkcjonowały na wielu komponentach zachodnich, że oni tak szybko to przywracają do pracy, ponieważ w ciągu tego roku przetwórstwo ropy w Rosji spadło o zaledwie 3%.
Mamy.
No to nie można tego nazywać sukcesem 3%, ale z drugiej strony rynek wewnętrzny na pewno, tak, osłabł, bo paliwo, w sensie fizyczne, czyli przetworzone już, tak, benzyna, czy to rolnicza, czy to inna, no nie docierała do odpowiednich sektorów rosyjskiej w ogóle całej gospodarki. Tak, czy tak można zaryzykować takie stwierdzenie?
Ale to też było dość krótkotrwałe. To było związane oczywiście ze skokiem potrzebnym wczesną jesienią na zbiory i zasiewy ozime, więc tutaj ta już sytuacja jest też w miarę unormowana. Natomiast Rosjanie mają, ich przemysł naftowy nie pracował na pełnych obrotach, więc Rosjanie po prostu po ataku włączają po prostu jakąś część tych elementów rafinacji, które były wyłączone po prostu już wcześniej, które nie zostały zaatakowane i w ten sposób oni sobie to niwelują. Tak więc uważam, że oczywiście to jest jakiś plan, żeby tutaj uszkadzać, bo przecież ten atak na Noworosyjsk z 14 listopada, co nam troszkę podbił te ceny w ubiegłym tygodniu, no to w piątek, no to tutaj wcale nie był złym pomysłem, tak, no bo jedno nabrzeże jest nadal wyłączone jeszcze dzisiaj, natomiast no w niedzielę oni już przywrócili, więc też bardzo szybko, nie? Zobacz, 2 dni, tak, te 2% udało się przywrócić, tak?
Mhm.
Jak był atak na jakąś tam, już nie pamiętam, czy to była przepompownia, czy coś też przy CPC kazachstańskiej, dla kazachstańskiej ropy między innymi, no to tam też praktycznie od razu przekierowali to jakąś inną ścieżką, że tam ten przepływ spadł minimalnie, więc to jest fajny plan, to jest skuteczny plan, podobnie jak część sankcji, które jest nakładanych. Natomiast rynek jeszcze tego nie wycenia, nie? W raportach OPEC nadal mamy 3 miliony ponad wolnych mocy produkcyjnych.
No właśnie, bo jak to jest ogólnoświatowo? Czy rynek się tym w ogóle przejmuje? Bo tak patrząc na wykres, to tej ropa nie ma jakiejś ogromnej zmienności. Nikt nie reaguje jakoś panicznie na informację, że płonie kolejna rafineria w Rosji. To pewnie jest też wynika z tych danych. A OPEC ostatnio zwiększył to wydobycie, ale tak jakby <laughs> mimochodem i nie, jakoś bez przekonania, bym powiedział.
No bo wolne moce produkcyjne w OPEC masz tak naprawdę w dwóch miejscach. Arabia Saudyjska i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Cała reszta to ma wolne moce produkcyjne do zwiększenia poniżej tam 300 tysięcy baryłek, a tylko Arabia Saudyjska ma ponad 2 miliony wolnych mocy produkcyjnych. Zjednoczone Emiraty teraz nie pamiętam już tej liczby, ale też coś w okolicach miliona.
Czyli wychodzi, że oni fizycznie nie są w stanie jakoś zwiększyć powyżej, powiedzmy, tych oczekiwań rynkowych, tak?
Dokładnie, dokładnie, to nie jest... No nie podejdziesz w ogródku, nie wykopiesz dziury saperką, nie wsadzisz węża i nie pompujesz ropy, tylko no to jednak wymaga jakiejś infrastruktury, to wymaga jakichś badań.
Coś takiego?
Oczywiście w krajach OPEC jest to o tyle łatwiej, no bo jednak to wszystko jest państwowe i tam te kwestie środowiskowe są odrobinę, powiedzmy, lżej traktowane, jeżeli chodzi o przemysł ze strony lokalnej. Natomiast nie ma specjalnie możliwości, żeby zwiększyć. A nadal, mimo wszystko, Międzynarodowa Agencja Energii Podniosła swoje prognozy przecież w ostatnim raporcie, że zamiast już nie, że będziemy dobijać do 4 milionów nadpodaży, tylko zdecydowanie przekroczymy 4 miliony nadpodaży w przyszłym roku. Tak więc ile by trzeba było? Przypominam, mamy 6,6 miliona mocy rafineryjnych w Rosji, około 5,1, 5,2 pracuje, więc mają jakąś rezerwę rafinacyjną, więc ile by musielibyśmy zlikwidować przetwórstwa naftowego w Rosji i ograniczyć eksport z Rosji, żeby zniwelować 4 miliony nadwyżki na rynku. To jest tak naprawdę jedyna szansa na to, żeby sankcje nakładane wtórne na Indie czy Chiny, zmuszające do rezygnacji, nie odbiły się na cenie ropy, tak że wywinduje nam. Gdyby nie było tej nadpodaży, to mielibyśmy problem, no bo wtedy cena by faktycznie mogła skoczyć na 100 czy więcej milionów, 100, więcej milionów, 100 czy więcej dolarów za baryłkę. Przy tej podaży około 96 milionów, gdyby wyciąć całą rosyjską podaż, to zeszlibyśmy w okolice 96 podaży przy 100 kilku popytu.
Pewnie cena skoczyłaby wcześniej, bo to ta nadpodaż by nie musiała zniknąć, żeby ta cena doszła do 100, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
No bo ludzie by się wyprzedzili informacje, to jest normalne.
A teraz tak, więc teraz po prostu jest kwestia tego, czy ta nadpodaż nam to wchłonie. Powinna nam wchłonąć, bo Międzynarodowa Agencja Energii nie zakłada, że Zjednoczone Emiraty Arabskie czy Arabia Saudyjska zwiększą swoje wydobycie do maksymalnych możliwości. Więc tutaj te dwa państwa byłyby w stanie, pytanie, jakby na to reagowała Rosja, no bo przecież OPEC Plus to też jest Rosja, tak? Tak naprawdę w OPEC Plus jak mówimy, to mówimy Arabia Saudyjska, Rosja i potem długo, długo nic, mamy Zjednoczone Emiraty Arabskie, Irak i tak dalej, tak? Więc tu wcale nie jest powiedziane zero-jedynkowo, że jesteśmy w stanie podbić tą cenę atakami na Rosję. Tu musi pójść znacznie bardziej zmasowany ten atak, znacznie skuteczniejszy w dłuższym terminie. Czyli podejrzewam, że kwestia już nawet nie tylko samych rafinerii, ale też na przykład późniejszych dostaw, tak? Części zamiennych. No bo jeżeli zaatakujesz, jeżeli by ci się udało stargetować na rafinerię, tak, na jeden element, tak, jeden rodzaj elementów, no to w końcu fizycznie zabraknie tych elementów w Rosji. I trzeba będzie sprowadzać z większych odległości. No przede wszystkim oczywiście tu mówimy o Chinach. Więc no oczywiście to jest trudne. Nikt nie mówi, że to jest łatwe, ale tak naprawdę
No właśnie, ja też, no tak, no to musieliby nagle jakoś magicznie trafić wszystkie rafinerie w Rosji, jeszcze w te części, których Rosjanie nie mają, żeby wymienić. Może być to trudne, ale pewnie gdy będą bardzo uparci, to może w końcu się zdarzy, że te części się skończą. Natomiast pytanie, bo teraz mamy teoretycznie sezonowość, tak? Czyli ropa ma większe delikatnie zużycie zawsze zimą, kiedy jest chłodniej, kiedy więcej podróżujemy, tak? Te wszystkie okres świąteczny, tak?
no okres świąteczno-noworoczny, no wchodzimy, nie?
Rajd Świętego Mikołaja słynny, to już powoli, tak? Kiedyś żart, obecnie termin ekonomiczny.
Więc to wszystko powoli już się zaczyna. I czy teoretycznie to może wyciągnąć przy okazji jeszcze jakichś bombardowań dodatkowych? Czy to wyciągnie tą cenę trochę, czy to raczej taka stagnacja w tej chwili?
Nie za wiele. Nie za wiele, nie za wiele. Za dużą nadwyżkę mamy prognozowaną. Tu musi faktycznie nastąpić coś. Zobacz, no akcja rynku w piątek była. Już w niedzielę się okazało, że mamy ten port wraca do pracy i większość tych ładunków będzie ładowana, być może częściowo na mniejsze statki, tak, no bo tam jedno nabrzeże na Suezmaxy jest jeszcze w remoncie po tym ataku, ale nie zmienia to faktu, że no przy drugim nabrzeżu Suezmaxy i Afrika Maxy jesteśmy w stanie te rodzaje tankowców ładować, czyli te największe, które tam są ładowane, bez problemów, tak, więc po prostu jest tutaj, jest skuteczność tych ataków, jednocześnie niestety nie przekłada się ona na długoterminową falę, tak? Znaczy niestety mówię w kontekście wojny, no bo oczywiście dla nas, konsumentów, im niższa cena ropy, tym lepiej, choć pewnie podatkami będą dorównywać, <laughs> bo jednak te ataki na rafinerie podnoszą też marże rafineryjne, nie? I te marże nam teraz rosną, no bo one rosną właśnie sezonowo, więc no tu ropa raczej nie widzę jakiejś perspektywy, dopóki nie dojdzie do jakiegoś skuteczniejszego ruchu, żebyśmy wyszli jakoś specjalnie zasadnie wyżej tych 66 dolarów powiedzmy na Brencie, czy już nie mówiąc o 70 dolarach, gdzie ostatnia z 70 dolarów, no to widzieliśmy kiedy? Widzieliśmy je 26 września. Tak, wtedy widzieliśmy.
No to dawno było wybicie. Od tego czasu jest taka śliczna konsolidacja, no tak.
Znaczy wybicie, dotknęliśmy 70 i zjechaliśmy, tak? Więc to nawet nie ma o wybiciu.
Górna granica korytarza właściwie, ale powiedzmy, że potem było niżej i nie przebijało się.
Tak.
Nie było, że tak powiem też, ale nie była też, nie schodziło jakoś w głębokie dołki, tak? No niby jest duża nadpodaż, mamy te ogromne rezerwy, ale nie widzimy 405, tak? Za baryłkę, no.
Tak. Jeszcze nie, no bo jednak ta wojna trwa. Ta wojna trwa i to jest pytanie, jak będzie się toczyło, jak będą w stanie tutaj coś ugrać więcej. Tak, natomiast
Czyli jak będzie pokój, teoretycznie, tak, to powinniśmy spaść na ropie. No bo potencjalnie zwiększy się ilość jeszcze dodatkowa, tak?
tak, tak, tak. Pytanie oczywiście, jak będą sankcje wtedy dystrybuowane, że tak powiem. Jak będzie przebiegał proces znoszenia sankcji, bo na pewno przy aktualnej sytuacji, tak, jeżeli zakładam, że nie.
No tam się dzisiaj tam czytałem, że mają się dogadać podobno, że Ameryka znowu tak zaczyna rozmawiać z Rosją, tak jakby tym razem po cichu i może z tam kilkoma przedstawicielami Europy i nie wiemy, jakie są tam ustalenia, ale już pojawiają się plotki, że jakieś dyskusje na temat pokoju są, tak? Pytanie, czy się jak z tymi sankcjami, czy to zejdzie z automatu, jak tylko tam się ustaną działania wojenne, bo raczej nie, prawda?
Znaczy,
To ciężko by było nawet zrobić technicznie.
nie, natomiast no ja pamiętam, że pierwsze plany, jakieś tutaj informacje pokojowe po wejściu już Trumpa do Białego Domu były takie, że Putin miał oczekiwać, że będzie stanowił 30% dostaw gazu do Europy. Jako jeden z warunków pokoju. Tak, i wtedy oczywiście w grę wchodzą jakieś tutaj No kwestia właśnie sankcji europejskich i tak dalej. Myślę, że Europie będzie trudniej znieść te sankcje niż Amerykanom, czy Australijczykom, czy Japończykom, którzy po prostu nałożyli sankcje, ale aż tak mocno nie są nimi dotknięci, nie byli tak blisko związani jak my. Tak, tu też kwestia tego, no, co się dzieje w Europie, tak, już nie mówiąc o tym dronach nad lotniskami, co przecież mieliśmy w tym miesiącu i w poprzednim w całej Europie.
Nasze pociągi biedne.
No to właśnie,
PKP i tak za szybko nie jeździło, a teraz?
znaczy słyszałem, że PKP chce zrobić numer dywersyjny tym sabotażystom i jeździć punktualnie.
O nie! <laughs>
<laughs> Ale to tak, to gdzieś tak żartem na boku, tak. Mnie najbardziej szokuje praca, bo zgłoszenie było wieczorem o wybuchu. Co prawda w mediach się przewija, że była informacja, że wybuch był na torach, no ale ja myślę, że ludzie, którzy dzwonią, to by musieli mieszkać w okolicach tych torów, żeby zidentyfikować, gdzie było, a ludzie po prostu dzwonili, że słyszeli wybuch. Tak? I nagle przyjeżdżasz i okej, słyszałem wybuch z okna, ale nie wiem gdzie. Więc podejrzewam, że to było w tę stronę. Natomiast fakt, że 3 czy 4 pociągi przejechały po tym uszkodzeniu i dopiero kolejny nad ranem zauważył po tych 8 godzinach, ale no coś się dzieje. Coś się dzieje.
Ale jest solidna produkcja, pociągi pancerne prawie, tak? Za szybko też nie jeżdżą, więc nie miały jak się wykoleić. Po prostu nie wzięli to pod uwagę.
No właśnie, im szybciej by jechał tak naprawdę, tym mniej odczuwalna powinna być ta wyrwa teoretycznie, tak? Ze względu na kształt i budowę wózków kolejowych, ale to już jest temat mocno, mocno techniczny, stalowy.
<laughs> A w każdym, tak, to już wracając tutaj do naszych tych towarów, no to tak. Tak jak wspomniałem tutaj wcześniej, ta zima w tym roku może być mroźna, więc może tutaj się tym trochę zajmijmy. Zbliżają się święta, po drodze jest Thanksgiving i ten Black Friday. Wiadomo, indyki robią się nerwowe w Stanach Zjednoczonych w tej chwili. Zobaczymy, czy Trump ułaskawi swojego indyka, bo Amerykańcy zawsze tak mają, prawda? Amerykański prezydent ułaskawia jednego indyka, a tu może być grill <laughs> zamiast tego. W każdym razie, tak, w sali balowej nowo wybudowanej, więc zobaczymy.
W sali balowej.
W każdym bądź razie widziałem kilka prognoz, takich dosyć solidnych, czyli tych amerykańskich instytutów, że w tym roku zima jednak będzie posiadała śnieg. Taka dziwna rzecz, prawda, że właśnie naturalnej, to na północy, w sensie Ameryka Północna i w Europie, tak?
Ale naturalne czy z importu?
Czyli Europa i Ameryka Północna mają mieć wyjątkowo mroźną zimę. Czy mroźna to jest taka właśnie nasza, kiedy normalna, tak jakby kiedyś, sprzed lat.
Historycznie.
Historycznie rzecz biorąc, to jest normalna zima, a nie, że trochę tam pokropi deszczyk i to wszystko. Więc mamy mieć taką zimę teoretycznie. I teraz tak, no jest kilka rzeczy, które na to ma na pewno wpływ. No tutaj ostatnio gaz wariował, prawda? Czyli gaz naturalny miał dużą zmienność.
Tak.
To podejrzewam, że też trochę i zewnętrznie, i też te informacje, o których rozmawialiśmy wcześniej, które są poniekąd dotyczą ropy, ale też gazu, więc to się łączy.
Natomiast jestem ciekawy, bo mamy teraz co? Mamy teraz czas, kiedy i kawa, i sok pomarańczowy, tak, i te wszystkie produkty około, tak, agralne będą coraz bardziej potrzebne. To też jest pik zużycia. Tak? Też końcówka roku, też rzecz Świętego Mikołaja. Więc widzieliśmy też ostatnie ruchy i na kawie, to jest ciekawe, bo tam też jest polityka dalej w przypadku kawy. I na soku pomarańczowym, no sok pomarańczowy na amerykański kontrakt, to wiemy też wewnętrznie, czyli ta zimna zima teoretycznie może mieć tutaj wpływ. Kiedyś mieliśmy te straszne mrozy nawet i w Teksasie, to się zdarzyło. Do dzisiaj podejrzewam mają traumę, jak tam ludzie mieli w tych przyczepach, tak w Teksasie mieli tak zimno, że zamarzali praktycznie. No zużycie gazu wzrosło wtedy pod niebiosa. No ale nie mówię o takim ekstremum, ale jak będzie trochę zimniej, załóżmy, niż zwykle, to co myślisz, że tam, czy to ma w ogóle wpływ na kawę? To od tego zacznijmy.
Na kawę nie, w tej chwili tylko polityka.
Bo właśnie. A i mamy jeszcze sok pomarańczowy, czyli tam południe Stanów Zjednoczonych.
Znaczy tak, zacznę od kawy. Z kawą jest ta kwestia, cena jest wysoko, ponieważ po pierwsze Trump ułaskawił 200 produktów nieprodukowanych w Stanach Zjednoczonych, ale z tego co czytam, Brazylia dalej ma 50% cła, będąc największym dostawcą kawy, dostarczając 30% im zużycia. Więc kawa tutaj nie zareagowała nam jakoś, znaczy pojawiły się spadki po tym ogłoszeniu, że będzie to ułaskawienie, natomiast nie ma tego tak mocno, ponieważ Brazylia się nie łapie. Tak, a w przypadku Arabiki, no to cały czas mówimy o Brazylii, no bo to jest 30% dostaw, które Brazylia teraz przekierowuje gdzie indziej, wysyła mniej tej kawy, a jednocześnie jest kwestia też, że no tutaj pogoda jest powiedzmy przeciętna. Ona jest na granicy fajnej pogody dla kawy, więc tu tak naprawdę niewiele trzeba, żebyśmy zeszli w kwestię, że pogoda nam się psuje i będzie problem.
No bo jest ten efekt La Niña, tak? Nie El Niño, tylko La Niña.
Tak, tak.
To drugie, tak?
To drugie, tak. No to też będzie nam skutkować kwestią chłodniejszej zimy na przykład w Azji, teraz tej naszej kalendarzowej, co wbrew pozorom oczywiście dla pszenicy ozimej, którą obsiali w Indiach, jest pozytywne. Indie na przykład, jeżeli chodzi o pszenicę, będą zwiększać prawdopodobnie około 5%, ze względu na to właśnie, że pojawiły się deszcze i są fajne prognozy właśnie związane z La Nina, więc tutaj Indie będą prawdopodobnie wrócą do eksportu pszenicy i produktów pszennych w większych ilościach. Czyli zrobią to, co mieli zrobić w 2022 roku, nie? <laughs> To, co zapowiedzieli w 2022 roku, kiedy zaczęła się inwazja na Ukrainę. Tak więc, ale kawa tutaj może troszkę oberwać gorzej. Kawa może oberwać, stąd są te wysokie ceny, bo jednak tutaj wszyscy, no nie ma tego źródła.
Nie ma tego źródła, które jest w stanie zastąpić 30% konsumpcji kawy u największego konsumenta na świecie, która pochodziła z Brazylii. Więc te ceny są dość wysoko, bo wszystkie te ceny.
Ale kawę po zbiorach można przechowywać, prawda? To może sobie czekać suszona w silosach na lepsze czasy.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, ile silosów do dyspozycji mają w Brazylii, ale pamiętajmy, że Brazylia ostatnio bije przecież rekord za rekordem, jeżeli chodzi o zbiory innych surowców, tak, rolnych. Tu przede wszystkim mowa o soi, tu mowa też troszkę o pszenicy, choć oni nie są może znaczącym producentem pszenicy w ujęciu globalnym, to jednak lokalnie już patrząc tak. Kukurydza, bardzo wysokie zbiory, rekordowe zbiory soi mają być też w sezonie 25-26, więc oni nie mają przestrzeni, powiedzmy, tak szerokiej, żeby z miejsca tutaj powiedzieć. Zresztą, jeżeli wspomnieliśmy o soku pomarańczowym, to też można oczywiście o tym powiedzieć, że mnie zaskakuje, że ta cena dalej spada, bo ostatni raport, jaki ja trafiłem, jeszcze w języku portugalskim, <laughs> bo niestety Amerykanie przestali w ogóle publikować dwa razy do roku raport o soku pomarańczach, o cytrusach, tylko robią to raz w roku, to już zmniejszyli jeszcze wcześniej, tak, przed shutdownem. To kwestia jest taka, że lecimy, mimo że portugalski raport wskazał, datowany na końcówkę września, wskazuje, że będzie mniejsza produkcja w Brazylii niż zakładali jeszcze w maju, kiedy te ceny tutaj już leciały, tak? Bo te ceny w maju tego roku, no to były już właśnie na poziomach 240 centów i oni wtedy zakładali, że będzie dobra produkcja. Prognoza kolejna jest mniejsza o 2,5%, bo duża ilość opadów owoców jest związana z tym, no bo te, które spadną z drzewa, to nie są zbierane, nie są dokładane do skrzynek, więc tu zmniejszamy produkcję największego producenta pomarańczy i tak naprawdę monopolisty, jeżeli chodzi o sok pomarańczowy, bo Brazylia ma tam 70 parę procent udziału w soku pomarańczowym i stanowi no oczywiście główne źródło ponownie dostaw do Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o spadek ich produkcji.
A tu im odpuścili te cła na sok pomarańczowy?
Nie.
Nie, no <laughs> to nie stanowi.
<laughs> Akurat.
<laughs>
No więc właśnie, i to jest trochę dziwne, bo ile kawa faktycznie trzyma tą cenę przez te cła, o tyle sok pomarańczowy strasznie dziwnie dla mnie reaguje, bo wracamy po prostu do poziomów, których no nie widzieliśmy od 2022 roku tak naprawdę. Więc i teraz pytanie, czy zejdziemy poniżej tych poziomów, które były szczytami, no czy w sumie już jesteśmy poniżej tych poziomów, bo 170, 180, 200 było tymi szczytami przez ostatnie 10 lat, a w tej chwili no, jesteśmy na 160 centach. Gdzie to się zatrzyma? Nie wiem, ale wydaje mi się, że w którymś momencie
A to nie jest też pokłosie tych wycofania tych środków przez te duże fundusze, które zmieniły sobie target, czyli stwierdziły, że ten sok nie jest ich częściowym, tak składowym.
też, ale to poszło.
Kakaowiec czy kawa doszły teraz do, że tak powiem, zakresu tych dużych funduszy, prawda? Tam weszły na różne indeksy, a właśnie ten sok pomarańczowy wyszedł. To może też o to chodzi.
Tak, ale oni wychodzili wcześniej, oni wychodzili znacznie wyżej, oni wychodzili w okolicach 400 między 450 a 500 centów, więc to nie jest to, że oni zjechali aż tak do tego stopnia, bo to no, dla mnie jest to bardzo nienaturalne, że jesteśmy tak nisko przy takich prognozach, które no, nie są nadzwyczajne, jakby na to nie patrzeć. Więc prognozy produkcji też na ten rok są niższe, jeżeli chodzi o pomarańcze w Stanach, więc tu wszystko się składa na to, że obraz jest negatywny, a cena nam jednak leci. Więc pytanie, kiedy się zatrzymamy. Więc tu może być ciekawe, żeby popatrzeć, czy na wolumen, kiedy coś się zmieni, czy jak przyjdą faktycznie mrozy, bo to też na pewno dotknie sadowników, bo tu myśl, no Teksas jest drugim stanem, jeżeli chodzi o produkcję pomarańczy, Kalifornia jest chyba trzecim, więc właśnie te ekstremalne warunki pogodowe mogą tam wbrew pozorom bardzo mocno namieszać. No jesteśmy przy końcówce już sezonu huraganowego, więc Floryda już jest relatywnie bezpieczna, zresztą na Florydzie zimę się spędza, <laughs> więc tam się nie spodziewam minus 20 stopni, ale no Teksas może oberwać, tak. I to będzie też raczej impuls prowzrostowy dla soku pomarańczowego. Czekam na impuls na rynku, tak? Fundamentalnie jest, dlaczego, że powinno rosnąć, natomiast jeszcze rynek tego nie dostrzega.
No to właśnie, czyli ten sok pomarańczowy trzeba obserwować, bo to może być taki ciekawe wybicie, tak? Wybicie, które może spowodować każda informacja, tak? Po prostu taka, która wybija.
Albo po prostu obudzenie się jakiegoś dużego fundu, który stwierdzi, ok, jest już tak tanio, przy takich fundamentach jest tak tanio, że powinniśmy spodziewać się, a wtedy już może pójść fala, nie? Bo jak ktoś dostanie informację, ty, tam ci po drugiej stronie ulicy kupują.
Tak jest, dokładnie, informacja szeptana. No to może być ten rajd, taka końcówka roku, rajd po prostu, żeby wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy. Fundusze to kochają. Złapać coś taniego, podtrzymać miesiąc, sprzedać przed końcem roku, zyski, bonusy, prezesi szczęśliwi, tak? Wszyscy inwestorzy też. To może być to. No dobrze, będziemy to obserwować jak najbardziej.
Natomiast jeszcze z takich ciekawostek, to na przykład jest sytuacja dość ciekawa. Gdzieś mi uciekło złoto w tej chwili. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że może nie tyle bezpośrednio ze złotem związana, znaczy nie bezpośrednio z wykresem złota. Barrick Mining, spółka, która wydobywa miedź i złoto, myśli nad podziałem, ale w przeciwieństwie do Anglo American nie chce się skupiać, tak jak Anglo American wyłączyło swoją platynówkę na tą jakąś spółeczkę na V, nie pamiętam teraz nazwy.
Mhm.
Tak, Barrick Mining zaczyna kombinować, żeby podzielić się ze względu na regiony. Zrobić się dwiema spółkami ze względu na region operowania, tak? Że Ameryki i Azja osobno i będą w ten sposób dywersyfikować swoją działalność. Więc
A tam jakieś nowe złoże słyszałem też złota gdzieś ktoś odnalazł duże, to nie oni, tak?
tak, no czy oni też stracili tutaj dostęp do Mali, tak? Natomiast dla złota, jeżeli chodzi o fizyczną stronę, Freeport informuje, że chce w pełni uruchomić do lipca tą kopalnię miedzi i złota w Indonezji, tą, w której 8 osób zginęło po tym zalaniu błotem.
I tam po prostu z tego, co mignęły mi informacje, to jakaś, nie wiem, czy nie ujęta w planach, czy coś dziura była, przez którą to błoto się wlało i zabiło tych ludzi. Nie jest to błąd, bo po prostu oni nie odkryli tej dziury w kopalni. <laughs> Czy jakoś takoś.
Ale skoro to wróci do działania, tak pewnie wróci.
A tam 900 tysięcy uncji złota rocznie idzie, tak?
No, dokładnie.
I to jest jedna z największych kopalni miedzi na świecie.
Więc złoto trzeba obserwować, były korekty, ale tak poniżej 4000 widzieliśmy odbicia wybijające z powrotem, więc wygląda to, że rynek wierzy dalej w złoto.
Tak. Mimo że zjechaliśmy z dzisiaj, dzisiaj co jest, 19, tak? 19 listopada, że będziemy mieli, nie będzie obniżki stóp procentowych, już ponad 50% analityków tak uważa.
A to zobaczymy, może Fed zaskoczy to 10 grudnia, będziemy to monitorować jak najbardziej.
Na pewno, no, będziemy jeszcze mieli spotkanie przed.
Więc tak, jeszcze będziemy mieli spotkanie, więc będziemy na to patrzeć. Na złoto też będziemy patrzeć. Tutaj sobie też jeszcze pogadamy o miedzi. No cóż, a na razie co? Dziękujemy za uwagę. Uwaga na pogodę. Tak, ciepło się ubrać.
I widzimy się na Narodowym na Forfinie.
Tak jest. I na Forfinie na drugim się widzimy.
21-22 listopada.
Tak jest.
Tak więc dzięki wielkie i do zobaczenia.